Kogo? Kto był?
Dystrybutorem był Alior Bank. Zostałem namówiony przez pracownika Alior Banku, który
Co to znaczy, że namówiony?
miałem obligacje Noble Banku, który w tym czasie no, miał dosyć duże kłopoty finansowe. No i zaproponowano mi nabycie właśnie bezpieczniejszych form e, inwestycji, które będą gwarantowane aktem notarialnym, który oczywiście dostałem, który gwarantował, że ta inwestycja jest e, zabezpieczona, że daje gwarancję pięć procent zysku e, rocznego.
I mowa była o gwarancji, to słowo było użyte gwarancja?
Tak, gwarancja była używana wielokrotnie, był akt notarialny.
Proszę Państwa, właśnie w tym budynku tutaj na terenie Kina Muranów odbywa się zamknięte, także dla mediów. Panowie przed chwilą wyrzucili nas, mówię dosłownie, wyrzucili nas z pomieszczeń, twierdząc, że oni nie mają dzisiaj nam nic do powiedzenia. Ja natomiast twierdzę, że nie tylko ja, ja myślę, że każdy rozsądnie myślący człowiek, że powinno się upublicznić wszystkie dane. Nie chodzi nam o dane osób, kto ile zainwestował w, w akcję. Chodzi tylko o to, żeby ludzie związani z tą sprawą, klienci, którzy być może nie mają możliwości przyjechać na dzisiejsze spotkanie, mogli się dowiedzieć, w jaki sposób Raiffeisen zamierza rozwikłać ten węzeł gordyjski, jeżeli chodzi o, o aferę W Investments. Jak mówiliśmy, około miliarda złotych. Raiffeisen miał czuwać nad poprawnością przebiegu tych wszystkich procesów związanych z zamkniętymi funduszami. Okazało się, że czuwał tak jak widać, a dzisiaj nikt łącznie z rzecznikiem prasowym nie chce z nami rozmawiać, mówiąc, że być może w przyszłości będą mogli z nami porozmawiać. Dzisiaj nie mają nam nic do powiedzenia, a szkoda, bo tak naprawdę na pewno można by było powiedzieć przynajmniej kilka spraw, które warto upublicznić, o których warto powiedzieć, którymi zainteresowani są klienci. Tutaj tych klientów myśmy na sali widzieli niewielu, być może większość nie wiedziała o tym spotkaniu, stąd tak naprawdę bardziej liczna jest obsługa i zarząd Raiffeisena. Tutaj panie sprawdzają listę. Dwóch potężnych ochroniarzy, kazano mu skierować obiektyw w ziemię. No, poczułem się po prostu jak na manifestacjach przed osiemdziesiątym dziewiątym rokiem, kiedy tak naprawdę ludzi pacyfikowano, a tu ja nie widzę powodów do pacyfikacji, a może są. W każdym razie Raiffeisen nie chce dzisiaj, w dniu dzisiejszym upublicznić, nie chce podać dziennikarzom, nam, którym, którzy uprawnieni jesteśmy do tego, żeby przekazywać Państwu informacje, nie chce podać nam żadnych informacji. Tak naprawdę informacje niejawne, my dobrze się orientujemy, jakie to są. Myśmy próbowali się tylko dowiedzieć, kto, jak zamierza rozwiązać ten cały węzeł. Chcieliśmy zapytać, w jaki sposób pan został w to wplątany? Czy y, pracownicy banku namawiali pana do...
Dokładnie, dokładnie.
Tak, tak to było? A proszę mi powiedzieć, y, co sprawiło, że pan zdecydował się na, na te fundusze zamknięte? Czy wiarygodność osoby pana Piotra na przykład, tak, tutaj była dla pana istotna?
Znaczy dla mnie tutaj był kierownik, menedżer w Aliorze, który mnie mówił, że to jest bezpieczne, plus oczywiście, że sam bank, e, znaczy nie gwarantuje, tylko po prostu powiedział, że uważał, że to jest dobra inwestycja.
Gwarantuje to, tak? Dobrze, a kiedy pan się zorientował, że coś tu nie działa? Bo miało być pięć do dziesięciu procent rocznie zysku.
To znaczy, yy, szczerze mówiąc, jeżeli chodzi czasowo, to już nie pamiętam, kiedy się zorientowałem. Na pewno za późno się <laughs> zorientowałem.
A proszę mi powiedzieć jeszcze ostatnie pytanie, na co pan liczy? Czy liczy pan na to, że, no nie wiem, przynajmniej pięćdziesiąt procent tego, co pan włożył, pan dostanie?
Szczerze, szczerze panu powiem, że w tym momencie na nic nie liczę. Dlatego, bo nie wiem, jakie przestępstwa były popełnione przez różne elementy w tej inwestycji.
A czy ma pan też żal trochę do państwa, do Komisji Nadzoru Finansowego, że wcześniej o tej sytuacji się nie dowiedziała, że nie zaalarmowała klientów, społeczeństwa?
Tutaj mnie trudno powiedzieć, ja mieszkam za granicą, więc nie wiem, jak te procedury...
Czyli specjalnie pan przyjechał na to spotkanie?
Znaczy nie, ja tu przyjeżdżam często, ale po prostu tutaj nie mogę się wypowiedzieć, bo nie znam procedury, jak to się tutaj, jak to się tutaj Jak to powiedzmy komisja nadzorcza pracuje.
Czyli wiarygodność jakby do tych instytucji w Polsce spadła, jeżeli chodzi o banki polskie.
A to na pewno.
Pana wystąpić o akredytację przede wszystkim.
Proszę panią, wystąpiliśmy, ale akredytacji żeśmy nie dostali, tak?
A dlaczego, niech pan powie?
Proszę panią, dlatego, dlatego, że są ludzie poszkodowani, oszukiwani i jest cisza, proszę panią.
Nie, nie, nie.
Proszę panią, proszę panią, proszę panią, dlatego, żeście jej nie chcieli, dlatego, że jak byliśmy u was w Raiffeisenie, to wysłaliście nas do Wiednia, żeby rozmawiać w sprawie afery, proszę panią.
Dlaczego państwo nie dostali akredytacji? Proszę nie krzyczeć na nas.
Ja nie krzyczę, broń Boże, mówię. Właśnie skończyło się e, zebranie poszkodowanych. Posłuchajmy zatem, co mają e, poszczególne osoby do powiedzenia w sprawie e, afery, w sprawie dystrybucji tego, czy czują się oszukani, e, czy wierzą w to, że odzyskają pieniądze. Zapraszam, posłuchajmy zatem. E, Witam serdecznie T V Press. Naszym gościem jest jedna z poszkodowanych osób, e, która wyszła właśnie z zebrania. Proszę mi powiedzieć, czego pan się ciekawego dowiedział na tym zebraniu dzisiejszym?
No, dowiedziałem się ogólnie, jak bank likwidator Raiffeisen, który no, według wycinków prasowych nie dokonał różnego rodzaju mm, sukcesywnych na bieżąco e, analiz e, działalności funduszu e, Baltic i Karea. Natomiast w tej chwili przedstawiając te wyniki, które posiadają te fundu-, ten fundusz, bynajmniej selektywny, którego jestem inwestorem, no nie wyglądają za, za ciekawie i może to trwać bardzo długo, dopóki bank nie zbędzie wszystkich, wszystkich aktywów, no tłumacząc to przepisami prawnymi, które w tej materii są no, dosyć dla inwestora niezbyt korzystne.
Czyli ja rozumiem, że oni będą zbierać pieniądze, żeby pokryć całość zadłużenia, jakie jest w stosunku do inwestorów?
No w tej chwili po prostu przedstawili nam, jakie środki posiadają. Wiele z tych środków jest środkami jeszcze, które usiłują ściągnąć ze strony spółek. Natomiast możliwości no, są bardzo różne. Natomiast dysponują jakąś tam gotówką, którą tłumaczyli, że przechowują w sposób jak najbardziej dla inwestorów dobry, lokując to na lokatach overnight, więc te pieniądze przysparzają zysków, natomiast nie są w stanie powiedzieć z uwagi na tajemnicę, jakie są to lokaty, tak, i, i na jakie, na jakie kwoty.
Na tajemnicę, tak? Rozumiem. A ile zostało z tych funduszy selektywnych procent?
No niewiele, jest to sześćset pięćdziesiąt złotych gdzieś na jeden, jedną jednostkę uczestnictwa, więc to wychodzi na to, że no był tysiąc złotych jeden dany, z tym, że część została no, sprzedana.
Czyli około czterdzieści procent zostało? Czyli sześćdziesiąt procent.
No gdzieś tak wychodzi, że około sześćdziesiąt procent.
sześćdziesiąt procent. A jak panu, jak doszło w ogóle do tego, że pan nabył te fundusze? Bo dystrybutorem kogo, kto był?
Dystrybutorem był Alior Bank. Zostałem namówiony przez pracownika Alior Banku, który
Co to znaczy, że namówiony?
Miałem obligacje Noble Banku, który w tym czasie no, miał dosyć duże kłopoty finansowe. No i zaproponowano mi nabycie właśnie bezpieczniejszych form e, inwestycji, które będą gwarantowane aktem notarialnym, który oczywiście dostałem, który gwarantował, że ta inwestycja jest e, zabezpieczona, że daje gwarancję pięć procent zysku e, rocznego.
I mowa była o gwarancji, to słowo było użyte gwarancja?
Tak, gwarancja była używana wielokrotnie, był akt notarialny, w tym wszystkim było gwarantowane, że środki są super, super bezpieczne i nie ma żadnego powodu ten, tym bardziej, że to był pracownik Aliora, ja byłem, że tak powiem, zapewniany, że te pieniądze będę mógł bez problemu wypłacić w sposób szybki, jak złożę zlecenie i no niestety nie spełniło się to.
I to był pracownik Aliora, czy? Rozumiem. A ten akt notarialny to dostał pan z dokumentami, czy fizycznie panu przedstawiali jako taki dokument, który pan potraktował jako,
Nie, akt, akt, nota, akt notarialny dostałem później, dopiero po podpisaniu umowy. Najpierw było ustnie, że tak powiem, stwierdzane i obiecane, że, że taki akt będzie i będzie ten.
że jest taki akt?
I wynikało to z przedstawionych, przedstawionych dokumentów.
A gdyby gwarantował to jakiś inny dom maklerski, nie byłoby to pod szyldem banku, zdecydowałby się pan na zakup takich certyfikatów?
No w zależności, czy to byłby, jakiego typu byłby to dom maklerski, no bo wiadomo jest, mam też konto maklerskie w tym Alior Banku. Tam miałem też te notabene właśnie obligacje Getin Noble Banku z, zgromadzone, więc doskonale y, pracownicy Alior Banku wiedzieli, jakimi środkami dysponuję i stąd te...
Czyli oni, czyli oni widzieli jakimi środkami i oni do pana się zgłosili z tym bezpiecznym produktem.
Tak, no ja, ja szukałem inwestycji, że tak powiem, pytałem się, jak oni widzą tą sytuację jako depozytariusz w biurze maklerskim tych obligacji. Z tym, no to polecili, że należałoby wycofać, bo oczywiście konkurencja ich, jakim był Noble Bank, oczywiście się chwieje i należałoby te środki zainwestować bezpiecznie. No i mi podsunięto między innymi tą Fincareę i ten M C I, który przedstawiono perspekt, prospekt, że to jest taka doskonała spółka, a to się okazuje, że regulamin tego jest tak zawiły i tak skomplikowany i tak przebiegle skonstruowany, którego w ogóle ani statutu, ani warunków emisji nie otrzymałem, co w żywe oczy zapiera się zarówno Alior Bank, jak i, jak i M C I, no bo oczywiście na dokumencie
Czyli ten M C I to też jest Alior, też jest w to zaangażowany Alior.
też Alior Bank to sprzedawał dokładnie, tam zainwestowałem kwotę ponad dwieście tysięcy i jest w ogóle problem ze zbycia tych akcji, pomimo tego, że już trzykrotnie sprzeda-, składałem certyfikat.
O.
Tam w ten sposób jest to skonstruowane, że pewni inwestorzy, do których ja należę, Są praktycznie rzecz biorąc straszliwie pozbawieni możliwości sprzedaży, gdyż istnieją akcje uprzywilejowane, o czym nie było w ogóle mowy przy sprzedaży, nigdzie to nie było zaznaczone i oni mogą praktycznie rzecz biorąc złożyć w każdej chwili dyspozycję, która spycha na plan dalszy dyspozycje nawet złożone dużo wcześniej przeze mnie. Także jak ja złożę dyspozycję nawet w styczniu danego roku, że chcę coś sprzedać, ale znajdą się chętni w grudniu tegoż samego roku z tego funduszu, z M C I, którzy chcą skorzystać ze sprzedaży, a mają ten pakiet uprzywilejowani, oni sprzedają swoje akcje, a moje akcje czekają. I dyspozycję mogę złożyć tak, w nieskończoność to może się toczyć, aż tamci wyprzedadzą swoje wszystkie akcje, to ja, że tak powiem, nasze akcje do, do wykupu, te certyfikaty mogą pozostać z wartością praktycznie rzecz biorąc zerową.
W nieskończoność może być.
I nieprawdą jest to, co fundusz twierdzi, że przynosi bardzo dobre zyski i tego, bo z tego, co widzę na rachunku maklerskim, ta kwota, że tak powiem, zainwestowana w tej chwili jest w wycenie mniejsza niż kwota zainwestowana, to po pierwsze. Po drugie, straszne są żonglowania przy sprzedaży. Nie jest tak, że trzy czy cztery terminy były, są wykupu tych akcji, tylko jest naznaczony jeden termin marcowy, także bardzo obłudne i pokrętne działanie.
Czyli życie, życie swoje, swoje, a, a oni swoje.
Życie swoje, tak, a, a, a mowa, że tak powiem, na zwabienie inwestora swoje.
Jakby teraz przyszedł Alior Bank, polecał panu znowu jakieś fundusze, zakupiłby pan?
No nie, w tej chwili bym się generalnie, no zawiodłem się mocno na, na działaniu w ten sposób oferowanych tych.
A niech pan powie, jak pan to odczuwa.
Tym bardziej, że ja od powstania Alior Banku byłem klientem i w sposób, że tak powiem, długi yy, współpracowałem z nim, prowadząc tam rachunek maklerski, osobiste konto i o, czuję się strasznie wmanewrowany.
Zawiódł się... Czuje się pan wprowadzony w błąd?
Nie wiem, czy pracownik miał, że tak powiem, świadomość tego. Podejrzewam, że nie miał, ale biorąc sowitą prowizję za to i wiedząc, gdzie zaznaczałem, że nie jestem zainteresowany dużym zyskiem, a zyskiem chociaż małym, lepszym od lokat niewiele, ale bezpiecznym, żebym mógł spać po prostu spokojnie, bo po to kupowałem.
Czyli zaznaczał pan, że pan chce mieć gwarantowany i bezpieczny fundusz.
Oczywiście, oczywiście, że to są środki zarobione moją pracą, bo jestem pracownikiem, że tak powiem, który nie prowadzi, jestem pracownikiem, że tak powiem, najemnym, nie mam żadnej działalności gospodarczej, więc są to ciężko zarobione przeze mnie i żonę pieniądze przez wiele lat i no, nie zamierzałem, ja bym chciał, to bym za, zainwestował w akcje, co też czyniłem, ale to z pewną świadomością, a tu takiej świadomości nie miałem, po prostu zostałem wprowadzony w błąd, że są to fundusze gwarantowane przy tych pierwszych notarialnych.
A można powiedzieć, że został pan oszukany, czy tylko wprowadzony w błąd?
No w pewnym sensie oszukany, bo jeżeli ktoś mi nie daje dokumentu typu warunki emisji i statut, w którym jest, chociaż nie do końca mogę się do dziś dnia doczytać, chociaż nalegałem w banku i w M C I, żeby mi to okazali, że takie są, że tak powiem, warunki pokrętne, to bym w życiu nie przystąpił do tego, no bo no, nikt nie jest głupi, że nie powierza komuś pieniędzy i to niemałych, e, do bawienia się nimi, kto sobie bez względu na to, czy zyska, czy nie zyska, pobiera solidną, sowitą, bo tam jest chyba trzy przecinek dziewięćdziesiąt pięć procent, jak się teraz w-, zapoznałem, za zarządzanie, czy zyska, czy nie zyska, a moje pieniądze, jeżeli chcę je wycofać, co już trwa drugi rok, to mogę, jeżeli ktoś z łaski nie będzie chciał wycofać z tych środków przede mną.
Po prostu.
No i w tym momencie no, ktoś się bawi moimi pieniędzmi, a ja nie mam do nich dostępu.
Będzie pan składał jakieś pozwy?
Oczywiście będę składał pozwy, występuję do K N F-u o zmianę statutu, o przeanalizowanie tego statutu, bo on jest wyraźnie krzywdzący i, i dyspro-, dyskredytujący, mm, poszczególnych inwestorów. No. A misselling, y, jeśli chodzi o postępowanie Alior Banku, wydaje mi się dosyć taki oczywisty.
Dziękuję panu bardzo. Życzę panu szczęścia, bo muszę życzyć szczęścia w- na drodze sądowej.
Dziękuję ślicznie. No, staram się być dobrej myśli.
I oby panu te pieniążki z powrotem wróciły do kieszeni. Może nie tyle na konto aliorowe, ale gdzieś bardziej głęboko i bardziej bezpiecznie. Dziękuję panu uprzejmie.
Dziękuję bardzo, kłaniam się.
Dziękuję.